Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy domowy serek mascarpone. Potrzebować będziemy sześćset mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej i śmietankę będziemy podgrzewać na niewielkim ogniu i podgrzewać będziemy około dziesięciu minut. Później dodamy sok z cytryny i będziemy również podgrzewać około dziesięciu minut, a później śmietankę ostudzimy, przelejemy na siteczko i będziemy mieli serek mascarpone, domowy serek mascarpone. Teraz podgrzewamy śmietankę około dziesięciu minut. Śmietankę gotowałam dziesięć minut na małym ogniu, często mieszając. I teraz do śmietanki dodaję sok z cytryny. <clears throat> Przepraszam. I będę dalej gotować dziesięć minut. Ja dałam całą cytrynę, <clears throat> ponieważ ta moja cytryna, ale jeżeli jest dużo w cytrynie soku, wystarczy dać połówkę. Mieszamy i gotujemy dziesięć minut, a później damy już serek na siteczko. Pamiętamy o mieszaniu. Tak wygląda ogrzana śmietanka z cytryną, a tutaj mam przygotowane siteczko z gazą. I teraz przelewamy na siteczko i pozostawiamy na minimum dwanaście godzin. I będziemy mieli serek mascarpone. Później dajemy do lodówki. Serek mascarpone był w lodówce i teraz należy gazę usunąć i wyjmujemy serek. Fantastycznie smakuje do deserów, do kanapek, na słono i na słodko. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Serek mascarpone. Pyszny serek domowy mascarpone.